Cześć, mam na imię Piotr i e, zapraszam Cię do kolejnego mojego nagrania. E, dzisiaj chciałbym powiedzieć o takiej jakby miniaturce Ewangelii, opisu Ewangelii w Biblii. E, na pewno znasz, e, albo być może słyszałeś o Ewangelii Jana, trzeci rozdział, werset szesnasty, Jana trzy szesnaście, że tak Bóg umiłował e, świat, że zesłał swojego Syna, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To bardzo ważny werset, być może niedoceniany, bo tyle razy go słyszeliśmy, że już jesteśmy znieczuleni trochę na to. Ale ten werset mówi o tym, że intencją Boga nie jest to, żeby człowieka osądzać, żeby człowieka wyciągać wszelkie konsekwencje z jego życia, dlatego że gdyby Bóg to robił, nikt z nas by się nie ostał. Dlatego ratunek jest w Jezusie. Ratunek nie jest w naszej samosprawiedliwości, ale w Nim, w Jezusie Chrystusie. On jest naszą sprawiedliwością. Tak? Dlatego każdy, kto w Niego wierzy, uwierzy w Syna, Syna, który przyszedł i który zapłacił za nasze winy, który spłacił nasz dług, który nas obciążał. A więc każdy, kto uwierzy w Jezusa, w Syna Bożego, nie zginie, ale będzie miał życie wieczne. Oczywiście ludzie, którzy nigdy nie słyszeli pełnej Ewangelii, Bóg e, będzie ich sądził na podstawie ich własnego sumienia. E, I święty Paweł też e, o tym pisze, o tym kiedy indziej zrobię może nagranie, bo jest to też dość szeroki temat i ważny. E, ale chcę dzisiaj powiedzieć o, e, o takiej miniaturce e, Biblii w, e, w liście świętego Pawła do Rzymian, w piątym rozdziale i siedemnastym wersecie. Jeśli masz Pismo Święte, to zachęcam Cię, żeby je otworzyć i za chwileczkę sobie przeczytamy wspólnie, będziemy się nad tym zastanawiać. Przeczytam zatem piąty rozdział od siedemnastego do dziewiętnastego wersetu, list do Rzymian. Bo jeśli przez jednego, z powodu jego upadku, zapanowała śmierć, tym bardziej przez jednego, Jezusa Chrystusa, w tych, którzy dostępują ogromu łaski i otrzymują dar sprawiedliwości, zapanuje życie. A zatem jak jeden upadek doprowadził do potępienia wszystkich ludzi, tak jeden akt sprawiedliwości przyniósł wszystkim ludziom życiodajne usprawiedliwienie. Bo jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wielu stanie się sprawiedliwymi. A więc e, o czym tutaj przeczytaliśmy? Ponieważ czasami jest tak, wiecie, że, że tyle jest dzisiaj informacji, e, zalewa nas tyle ogrom informacji różnego rodzaju, że my po prostu już się gubimy w tych słowach. E, być może e, chodzisz do kościoła i słyszysz czytania, słyszysz Ewangelię, Słyszysz może jakiegoś lidera, pastora czy księdza, który czyta Pismo Święte i, i dalej nie wiesz, o co tutaj chodzi, gdzie tutaj, co jest najważniejsze. Pamiętacie, że do Jezusa też ludzie przychodzili i mówili: nauczycielu, które przykazanie jest najważniejsze, bo oni się gubili w tym wszystkim. I e, wierzę, że ten e, fragment, który przeczytałem i który za chwileczkę jeszcze sobie spokojnie omówimy, e, on jest miniaturką Ewangelii. On zawiera w sobie to, e, czym Ewangelia jest. A więc posłuchajmy. Bo jeśli przez jednego z powodu jego upadku zapanowała śmierć, tym bardziej przez jednego, Jezusa Chrystusa, w tych, którzy dostępują ogromu łaski i otrzymują dar sprawiedliwości, zapanuje życie. Bo jeśli przez jednego z powodu jego upadku zapanowała śmierć, o kim jest tutaj mowa? O pierwszym człowieku, pierwszych ludziach u zarania, u zarania dziejów ludzkości, kiedy istniał jakiś przebłysk e, świadomości duchowej, gdy ludzie chodzili z Bogiem i nie potrzebowali niczego. Oni po prostu wiedzieli, że są w raju, mają kontakt z Bogiem. Oni to niestety zgubili, zatracili, sprzeniewierzyli się temu i dzisiaj mamy to, co mamy. Po prostu jest konsekwencja tego. Tak? Popatrz może na swoje życie, zobacz na swoje problemy, zobacz, z czym ty się borykasz. I to jest właśnie to, to jest ta śmierć, która zapanowała. Nie tylko śmierć fizyczna, ale też śmierć taka duchowa, emocjonalna. E, tak? E, zabójstwa takie emocjonalne, że Czesław Niemen śpiewał, że słowem można kogoś zabić. To jest właśnie ten, ten adamowy grzech, to jest ten upadek, to jest ten świat, w którym my żyjemy, który jest oczywiście piękny, cudowny, ale, ale w nas, w ludziach rządzi po prostu bunt, a przynajmniej w tych, którzy świadomie odrzucają Ewangelię, którzy nie chcą jej słuchać. Ewangelię, czyli dobrą wiadomość o Jezusie, że to właśnie ten Syn Boży przyszedł, aby, aby nas zbawić. I teraz zaufaj Mu, uwierz Mu o, o to zbawienie. A więc e, faktem jest, tutaj święty Paweł pisze, że no, nie jest nasz świat idealny. Zapanował ten duch e, niegodziwości, duch śmierci, duch grzechu, upadku. Ale tym bardziej przez jednego, Jezusa Chrystusa, w tych, którzy dostępują ogromu łaski i otrzymują dar sprawiedliwości, zapanuje życie. A więc przez Adama zapanowuje śmierć, ale przez Jezusa Chrystusa zapanuje życie w nas. Zobaczmy jeszcze na ten werset siedemnaście b w tej, w tej drugiej części, o czym jest mowa. Tym bardziej przez jednego, Jezusa Chrystusa, w tych, którzy dostępują ogromu łaski I otrzymują dar sprawiedliwości, zapanuje życie. A więc w Jezusie Chrystusie otrzymujemy dar łaski. Łaska jest, to jest właśnie ten Nowy Testament, czyli że nie przez nasze wysiłki stajemy przed Bogiem, nie przez naszą pobożność i doskonałość, ale nasze oczy patrzą na Jezusa. On jest doskonały, On jest święty, On jest naszym kapłanem, On jest naszym wstawiennikiem. I to, i dostajemy ogrom, ogrom tej łaski. Dostępujemy ogrom łaski. To nie jest troszeczkę, to nie jest w naszej polskiej mentalności co łaska. Łaska spływa z nieba w postaci wszystkiego. Święty Paweł w jednym miejscu napisał, że skoro Bóg dał swojego własnego syna, to jakże miałby wszystkiego innego nam już nie dać. A w przypowieści o synu marnotrawnym ojciec mówi do starszego syna: dziecko, wszystko co moje jest twoje. Tak więc zobaczmy, czego możemy się nauczyć od mentalności Boga, naszego Ojca. A więc dostępujemy ogrom łaski i otrzymują dar sprawiedliwości. Wiecie, w Piśmie Świętym często mówi się o tym, na przykład w Psalmie pierwszym, że to sprawiedliwy będzie oglądał Boga, że, że trzeba być sprawiedliwym, żeby dojść do Boga. Ale tak naprawdę Jezus w kazaniu na górze pokazał, że standardy Boże są tak wysokie, że żaden człowiek nie jest w stanie ich dosięgnąć, żaden, tylko każdy się potknie. A święty Jakub napisał, że jeśli ktoś potknie się chociażby w jednym przykazaniu, to tak jakby złamał wszystkie, po prostu już nie jest sprawiedliwy. Tak więc widzimy, że do Boga nie przychodzimy na podstawie naszej sprawiedliwości, że ja tu jestem święty i nie musimy Bogu przedstawiać, ile my tutaj robimy dla Niego. Pamiętajmy, nie musimy tego robić, bo Jezus to wykonał i Jezus daje nam ten dar. Jego, on, Jezus daje nam swoją sprawiedliwość. Jezus bierze swoją sprawiedliwość i daje ją tobie. I mówi, to jest szata, załóż ją i będziesz mógł przyjść na ucztę weselną ze mną. Werset osiemnasty. A zatem jak jeden upadek doprowadził do potępienia wszystkich ludzi, tak jeden akt sprawiedliwości przyniósł wszystkim ludziom życiodajne usprawiedliwienie. Więc to usprawiedliwienie, to, że Bóg czyni ciebie sprawiedliwym na podstawie zasług Jezusa, to jest właśnie ta dobra wiadomość. To jest ta dobra nowina, że możesz mieć pokój z Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Pamiętaj, idź do Boga przez Jezusa Chrystusa. Ok? Nie, nie idź przez swoje dokonania. Zobaczcie, to jest bardzo delikatny temat, bo w naszej podświadomości my często e, e, zastanawiamy się, to, to co mogę, jak mogę przyjść do Boga w modlitwie. E, powiedzmy, ktoś jest chory, chcesz się modlić za tą osobę.
Ale oskarżenie w postaci prawa mojżeszowego, w postaci w ogóle przykazań różnorakich, one ci będą mówić, zobacz, tutaj, tutaj jesteś daleko od Boga, tam zgrzeszyłeś, tam ci się powinęła noga, tutaj nie bardzo. I myślisz sobie, to z czym ja przychodzę do Boga, to, to czy Bóg mnie wysłucha? No ale właśnie przychodź przez Jezusa. Powiedz, Boże, ja przychodzę przez Pana Jezusa. I co więcej, Pan Jezus daje ci ten dar sprawiedliwości. Jeśli ty przyjmiesz Jezusa jako Syna Bożego, który na, na krzyżu i poprzez swoje zmartwychwstanie przyniósł ci odkupienie i, i pokój z Bogiem, ten szalom, pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Tak? To są też pierwsze słowa Jezusa po zmartwychwstaniu. Pokój wam, pokój z Bogiem, pokój wam. Tak jak kiedyś kapłani, arcykapłan w Starym Testamencie, wychodząc z Najświętszego Przybytku, mówił do ludzi szalom, pokój, czyli wasze grzechy są przebaczone za zeszły rok. Tak samo Jezus przychodzi i mówi pokój wam. Wszystko, co złe było, jest już anulowane. Ja zapłaciłem na krzyżu całą kwotę waszych długów. A więc ten jeden upadek Adama, powiedzmy, doprowadził do upadku ludzkości. I teraz przychodzi Jezus, nowy Adam. W nim przychodzi życie. Tak? I On przychodzi, przyniósł ludziom, przyniósł tobie. Możesz powiedzieć, Jezus przyniósł mi życiodajne usprawiedliwienie. Możesz tak postukać się tutaj w pierś, tak? Zamiast mówić moja wina, moja wina i tak dalej. Mo- Jezus mnie usprawiedliwił. Jezus zapłacił mój grzech. Jezus zapłacił mój grzech. Jezus zapłacił wszystko, co ja zrobiłem nie tak. Jezus to spłacił i dał mi życiodajne usprawiedliwienie. I werset dziewiętnasty. Bo jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego, Jezusa, wielu stanie się sprawiedliwymi. Tak, wielu, czyli ci, którzy chcą, ci, którzy zechcą przyjąć to usprawiedliwienie. Być może tutaj słuchasz mnie i myślisz, jak to, przecież to jest tak dobra oferta, że jak tu jej nie przyjąć. Ale wiele osób, większość chrześcijan tak naprawdę myśli cały czas, że oni są grzesznikami. Tymczasem w Piśmie Świętym chrześcijanie mówili o sobie, że są świętymi. I, i naprawdę w to wierzyli. Są świętymi na podstawie świętości Jezusa. I dopiero wtedy, to jest ta metanoja, wiecie, bo, bo wtedy nasz umysł zmienia się. Wtedy nasz umysł inaczej funkcjonuje. Stajemy się innymi ludźmi. Tak, jasne, że jakoś tam upadniemy, nie jesteśmy doskonali, mamy swoje psychiczne obciążenia i tak dalej. Ale to, co najważniejsze, już jest skorygowane. A mianowicie Że nie, nie jesteśmy jak faryzeusz, który przychodzi do świątyni i mówi: Panie, to ja, zobacz, zachowuję szabat, płacę dziesięcinę, nawet z mięty, tak, nawet z ziół robię dziesięcinę. Nie jestem jak, jak tamci, nie? Tak? Czyli widzicie, Jezus potępił taki sposób. Ale ludzie, którzy żyli pod prawem, to prawo ich do tego doprowadziło, bo prawo było wychowawcą. Święty Paweł o tym pisał. Prawo to wychowawca. Zresztą zobaczcie, być może ktoś powie, nie, tutaj prawo Boże jest ważne, dziesięć przykazań jest istotne, tutaj musimy je przestrzegać. No, trzeba też zapytać, które dziesięć przykazań, bo w Piśmie Świętym są dwie wersje. Wiecie, że Mojżesz potłukł pierwsze tablice, tak? Więc mamy dwudziesty rozdział Księgi Wyjścia, pierwsza wersja przykazań, dziesięciu przykazań, dekalogu, no ale te tablice zostały potłuczone i później Mojżesz otrzymuje kolejne tablice i to jest trzydziesty czwarty rozdział Księgi Wyjścia i tam już jest nieco inna, nieco inne są te przykazania. E, możecie sobie sprawdzić, jeśli ktoś nie wierzy. Więc e, z czasem właśnie Żydzi już też się gubili w tym, które przykazanie jest najważniejsze, bo wiedzieli, że wszystkich nie są w stanie przestrzegać. Zobaczcie, e, i to nie oznacza, że ja teraz mówię, to w takim razie idź i zabijaj, tak? No bo skoro nie jesteśmy pod prawem, nie musimy przestrzegać przykazania nie zabijaj. Oczywiście tak powie człowiek, który jeszcze stoi poza tym Królestwem Niebieskim, bo jego mentalność nie jest zmieniona. Chodzi o to, że żeby kochać Boga, nie muszę mieć listy, co mam robić. A nawet jeśli potknę się w jakimś temacie, to wiem, że Jezus spłacił to i jedyne, co z mojego serca teraz tryska, to wdzięczność. I choćby były grzechy pewne, których, z których nigdy się nie podniosę, to wiem, że mam zbawienie w Jezusie. Ci z was, którzy teraz może pomyśleli, a no widzisz, czyli zezwalasz na grzech, to chcę wam powiedzieć, że są grzechy, których wy jeszcze nigdy Bogu nie wyznaliście i myślicie, że ich nie popełniacie. Ale kiedy staniecie twarzą w twarz z Jezusem i spojrzycie Mu w oczy, to nagle się okaże, że wiele grzechów było ukrytych, bardzo subtelnych, a mimo to nigdy ich nie wyznaliście. Więc gdyby pokładać nadzieję w prawie, a nie w Panu Jezusie, nikt nie jest w stanie e, się ostać. I na koniec, już bez komentarza, werset dwudziesty. Prawo natomiast wkroczyło, by pomnożyć upadek. Gdzie zaś wiele grzechu, tam jeszcze więcej łaski. Na tym, na tym e, skończę. Trzymajcie się, zostańcie z Bogiem. Życzę wam wspaniałego dnia.